Długo musieliśmy czekać na tą kolejną rundę MotoGP. Przed nami Grand Prix Argentyny i w zasadzie Grand Prix Kataru, którego wyniki poznaliśmy dopiero co.
Tak jest. Długo faktycznie, ale nie można powiedzieć, że nic się nie działo, bo i kontrowersje związane z wyścigiem, i dużo się działo w padoku na testach, jeśli chodzi o motocykle elektryczne. No ale wiemy, że wyścig tak jak się zakończył, tak wyniki zostały uznane, a więc mamy lidera Mistrzostw Świata, jest nim Dovizioso, na drugim miejscu Marquez, trzeci, drugi zawodnik Hondy Cal Crutchlow.
Fantastyczny wyścig w Katarze jednak mimo wszystko, bo spodziewaliśmy się, że tutaj aż tak zaciętej walki nie będzie. Też nie spodziewaliśmy się, że Yamaha pojedzie tak dobrze w rękach Valentino Rossiego, bo jednak Vinales powiedział wszystko.
Ale kiedy się nie spodziewaliśmy, że Yamaha pojedzie tak dobrze?
No ja się nie spodziewałem, że będzie jechała tak dobrze Yamaha.
Po kwalifikacjach, kiedy była na pole position?
Po kwalifikacjach, ale tak, ale Vinales wiesz jak jest z nim.
<laughs>
On potrafi jeździć szybko.
Ja bym raczej powiedział, że wyścig jest porażką Yamahy względem tego, co widzieliśmy w testach, gdzie Yamaha była bardzo silna, i tego, co widzieliśmy w kwalifikacjach.
Niby tak, ale
Może inaczej. Porażką Vinalesa, sukcesem Rossiego po tym, co było w kwalifikacjach.
tak. Rossiego, dokładnie. Patrząc na to, co się działo także z wypowiedziami Valentino Rossiego i Mavericka Vinalesa, można się było spodziewać takiego rozstrzygnięcia, bo znowu Rossi był dosyć sceptyczny, Vinales natomiast hura optymizm, a skończyło się tak, jak się skończyło. Rossi był bardzo blisko, natomiast Vinales dosyć daleko i stracił tempo.
Vinales w dalszym ciągu problemy, mimo że startował z pole position, w dalszym ciągu problemy z pierwszymi okrążeniami. Jeżeli na pierwszych okrążeniach on nie był w stanie już na pierwszym kółku utrzymać pierwszej piątki, spadł tak daleko, później nie mógł jechać płynnie takim torem jazdy, jak sobie jeździł w kwalifikacjach czy w testach.
Dokładnie.
Doszło do sytuacji, że zniszczył opony i w pewnym momencie nawet zaczął przyspieszać, ale później już tych opon nie miał i końcówka wyścigu nie była taka mocna, jeśli chodzi o Vinalesa.
Natomiast perfekcyjny wyścig w wykonaniu Dovizioso. I znowu ciekawa historia, znowu historia, gdzie zawodnicy mówią, że jednak Dovizioso nie jechał na pełen gwizdek. On jechał oszczędnie, spokojnie, tak.
Ale Grzesiu, to w trakcie wyścigu widzieliśmy, nawet mówiliśmy, czeka, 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 mówiliśmy, o teraz Dovizioso odpali. I nie odpalił. On po prostu wyjechał na pierwszą pozycję i zwalniał wyścig, kontrolował, czyli po prostu zarządzał oponami. To, co było już w poprzednich latach, no teraz jest to po prostu już jest stała wizytówka Dovizioso. Widząc to, co robi konkurencja, nie chciał tylko, żeby ktoś odjechał, wyjeżdżał na czoło i spowalniał. Pozwalał mu na to motocykl, który jeszcze mimo wszystko, Ducati jest mocniejszy, tak zanalizowałem. Mówiłem, że te Hondy, prawda, poprawiły tą moc, ale widać przede wszystkim, że Honda ma tą moc maksymalną, natomiast Ducati lepiej się zbiera.
Bardzo mocno, tak. Przyspieszył.
On przyspiesza szybciej, no co też widzieliśmy po raz kolejny na mecie wyścigu, kiedy wpadł Marquez w identycznej sytuacji, już kopii, jeśli chodzi o wiele takich finiszu z poprzedniego sezonu, czy nawet jeszcze wstecz.
Ale to zapowiada niesamowity jednak sezon. To, że Honda zbliżyła się z osiągami do Ducati, to, że Suzuki jest blisko, bo jednak Rins pojechał bardzo dobry wyścig.
Bardzo dobry wyścig.
I Mir też, początek fantastyczny.
Tak, to prawda i to jest niesamowite, że tak młody zawodnik z tak małym doświadczeniem Mir, no mega utalentowany, już był tak konkurencyjny, no może jeszcze nie w tym zarządzaniu oponami, właśnie ten cały wyścig nie pozwolił mu utrzymać tych opon na tyle dobrze, chociaż czy Rins tymi oponami zarządzał, on tam jak...
On jechał pełnym gazem.
On cały czas po prostu rzucał tym motocyklem to, co robił w zakrętach, jak on piekielnie szybko wjeżdżał, to Dovizioso podkreślał w zakręty, jaką szybkość Suzuki ma w szczycie zakrętu, no to coś nieprawdopodobnego. No i oczywiście pewnie gdzieś trochę bardziej zużył te opony niż konkurencja i nie mógł powalczyć już o zwycięstwo i nie udało się stanąć na podium, ale też w lepszym stanie dowiózł te opony niż Mir.
Ciekawa historia oczywiście z Petruccim, który też został na starcie, tak jakby nie uruchomił tego systemu, który uruchomił Dovizioso, tajnego systemu, który jest zamocowany znowu kolejny w motocyklu Ducati. I stracił dosyć sporo, potem zabił opony w tej pogoni, nie był w stanie już jechać pod koniec tak dobrze. Natomiast to pokazuje, że Petrucci będzie silny w tym roku bardzo mocno. Pokazał to i w kwalifikacjach, i pokazał też w wyścigu, że ma tempo.
No nie mógł nie być silny, no trafia do, tak się mówi, najlepszego dzisiaj, na najlepszy motocykl, no bo teoretycznie mówi się, że Ducati jest najlepszym motocyklem. Nie jest dla niego też nowa maszyna, po prostu przychodzi do fabrycznego zespołu, jeździ już fabrycznym motocyklem, teraz ma za sobą jeszcze najlepszych mechaników i inżynierów, więc no, musi być konkurencyjny. Na razie pierwszy wyścig tego nie potwierdził, więc na razie bym powiedział, że rozczarowanie. Chociaż niektórzy mówili, że Petrucci nie będzie na podium, nie będzie miał zwycięstwa w tym sezonie. Zobaczymy. Jedziemy, Grzegorz, do Argentyny.
Jedziemy do Argentyny, tak.
No to, co robił w zeszłym roku tam Marquez, to można było powiedzieć, ok, wygra Marquez, to będzie drugi.
Znaczy powiem Ci, tak sobie myślę z tą Argentyną, że ta Argentyna od samego początku jest jakaś perwersyjna. Bo najpierw przecież spotkanie Rossiego z Marquezem, Marquez wjeżdża w tył Rossiego podczas wyścigu, pretensja Marqueza do Rossiego. To wszystko oczywiście słynny sezon 2015. W zeszłym roku ta ogromna zamieszała pogoda.
No, olbrzymie kontrowersje, ale zamieszała pogoda. Zamieszała pogoda nerwy Marqueza.
Kontrowersje dla Millera i potem kontrowersje dla Millera, więc ta Argentyna jest dziwna. Spodziewam się, że ten weekend będzie też zupełnie inny.
Ja w ogóle śledziłem prognozę pogody i jeszcze kilka dni temu wyobraźcie sobie 18 stopni w ciągu dnia w Argentynie. Teraz jednak prognozy się zmieniły i około 28 temperatura maksymalna stopni ma mieć w weekend, 27, 28, ale dosłownie dzisiaj jak spojrzałem, zmieniło się, że możliwe przelotne burze w niedzielę.
No deszcz.
Jeszcze wczoraj wskazywała pogoda, że niedziela będzie tak jak piątek i sobota ładny, bezdeszczowy, teraz jednak możliwe burze. Jeżeli będą burze, no to może znowu będzie takie zamieszanie jak w zeszłym roku. Przypominamy, Jedyny zawodnik, który założył sliki na pola startowe, to był Jack Miller. Reszta wyjechała na oponach deszczowych, stwierdziła jednak, że zmieni opony, zjechali do boksów. No i przez to, że zjechali do boksów, zostali ukarani, ponieważ wszyscy zjechali, no to wszyscy musieli startować z końca stawki, więc trzeba było jakoś tego Jacka Millera faworyzować, więc stanął z przodu, później kilka miejsc, kilka rzędów było wolnych, dopiero reszta stawki z tyłu. No i zgasł motocykl Marqueza.
Absurdalne absolutnie obrazki.
Marquez nie zastosował się do przepisów, motocykl zaczął odpalać zamiast zjechać, potem jeszcze pod prąd pojechał. Kara wyścigu i nadrabianie. No, stracił trochę Marquez głowę, był piekielnie szybki. Kilka niebezpiecznych manewrów, wywrotka między innymi Valentino Rossiego, później słabe zachowanie ze strony teamu Yamahy.
I jednego, i drugiego,
Honda jak zwykle stanęła po stronie zawodnika i chyba w zasadzie słusznie, ale też oczywiście no, nie widzieli błędów Marqueza. No i się zrobiła bardzo brzydka atmosfera, która trwa pomiędzy tymi jedną legendą jeżdżącą i drugą legendą, która się nam tworzy, a więc Marquezem i Valentino Rossi.
która trwa, niestety. Markiem Marquezem, tak. Problematyczne oczywiście te zachowania, też zmiana przepisów później dotycząca no właśnie takich sytuacji, jakie miały miejsce z Marquezem i też sytuacji, które miały miejsce z Jackiem Millerem, żeby po prostu kary są w momencie, kiedy w odpowiednim momencie motocykl nie odpali, więc to wszystko jak gdyby przełożyło się. Mam nadzieję, że w tym roku będzie czysty wyścig. Natomiast
Ja właśnie, będzie czysty wyścig i czego się możemy spodziewać? No oprócz tego silnego Marqueza, ja tym razem bym się spodziewał nie może właśnie Dovizioso, a Cala Crutchlowa. No i mam nadzieję, że wreszcie zdrowy Jorge Lorenzo pokaże, na co go stać na Hondzie.
a ja się właśnie tak zastanawiam, bo opowiadając o tym, co działo się w Katarze, pominęliśmy zupełnie gościa, który zniszczył system, a na pewno rozprawił się z rekordem toru, czyli Fabio Quartararo. Musiał ruszyć z alei serwisowej po tym, jak zgasł jego motocykl. I tutaj Fabio może być bardzo silny. Pamiętasz, co robił też Johann Zarco tam? Tam naprawdę tutaj te Yamahy i Morbidellego i Quartararo mogą być czarnymi koniami.
No pytanie, czy Quartararo nie ma takiej Yamahy jak Morbidelli.
No nie ma.
Morbidelli ma troszeczkę tą nowszą i z tym może być problem.
Nowszą, tak. A niespecjalnie
Teoretycznie nowsza, lepsza, ale też wymaga więcej ustawień. Ta starsza Quartararo, gdzie już te ustawienia jakieś są, może być faktycznie szybsza. I to, co Grzegorz powiedział, Quartararo, szóste pole startowe zdaje się w Katarze, świetne miejsce, no ale później nerwy, syndrom debiutanta, motocykl zgasł na starcie, musiał właśnie startować z pitlane, no i gonił. Gonił tak, że wyobraźcie sobie, jechał szybciej niż Dovizioso, Marquez, <laughs> robiąc rekordy.
o 2 sekundy.
Najlepsze okrążenie wyścigu należało właśnie do Fabio Quartararo, no ale nie dał rady dojechać do czołówki. No czy teraz mu się uda? No zobaczymy. Jednak chyba tor nie pod Yamahę, więc wracam do tego, co powiedziałem wcześniej. Ja bym obstawiał tutaj silną rywalizację Hondy, ale no to, co jest najpiękniejsze, to to, że te wyścigi są nieprzewidywalne i może znowu inna temperatura, może znowu troszkę inne warunki, może jakaś mała zmiana w motocyklu spowoduje, czy oponach, że ktoś inny będzie szybszy niż moglibyśmy się spodziewać.
Należy spodziewać się także niesamowitego ścigania w tych mniejszych kategoriach. Zwycięstwo Baldassariego w Katarze i zwycięstwo Kaito Toby podczas pierwszej rundy, to było coś nieprawdopodobnego. I jeden i drugi pojechali świetne wyścigi i oba wyścigi naprawdę fantastyczne. W Moto2 troszeczkę inny scenariusz wyścigu, bo jednak zarządzanie elektroniką, zarządzanie tymi wszystkimi mapami silnika sprawiło, tak, danych znowu.
Znowu nowy tor, nikt nie ma tutaj, w Argentynie nie ma danych, więc przypomnijmy, jedziemy triumfami, jedziemy zupełnie inną konstrukcją już ramy, w związku z tym, że silniki są węższe, więc ten motocykl jest cały inaczej skonfigurowany, jeśli chodzi również o geometrię, inny silnik, także zresztą tor no w Argentynie, no tam zawodnicy mają okazję testować, no często te tory europejskie szczególnie są torami, gdzie zawodnicy nawet między rundami sobie jeżdżą na innych motocyklach, już nawet nie można tymi MotoGP szczególnie, nie można prototypami jeździć, ale sobie jeżdżą innymi motocyklami, testują.
Zresztą fajne obrazki Akademii Valentino Rossiego, wrzucała to Akademia, że spotkali się na torze i Valentino Rossi na Yamasze, Morbidelli na Yamasze, a Pecco Bagnaia, będąc członkiem oczywiście Akademii VR46, ale będąc także członkiem zespołu Ducati, na Ducati.
Tak jest, także no, testują zawodnicy w Europie i znają te tory lepiej, dlatego chodzi o te testy w Argentynie, nie ma ich tak naprawdę, więc dla wszystkich będzie, szczególnie w tych właśnie mniejszych klasach, gdzie zawodnicy no, czasami no, w Moto3 dopiero jest to pierwsza ich wizyta tam na tym torze, no może być ciekawie i nieprzewidywalnie.
W Misano to się odbywało, tak. Poza Europą, tak. Tradycyjnie wszystkie wyścigi na polsaciesport.pl, także na IPLI. Wyścig MotoGP na żywo na antenie, natomiast te mniejsze kategorie tylko w internecie, potem powtórka w poniedziałek, premiera wyścigów Moto2, Moto3 w poniedziałek rano, więc bądźcie z nami, no bo myślę, że weekend będzie niesamowity.
No właśnie. I pytanie tylko, czy będą skrzydełka, czy będą w MotoGP od spodu spoilery w innych motocyklach.
No właśnie.
Mówię, że Aprilia może tutaj już mieć. Zobaczymy. Na pewno ja liczę na wyrównaną jednak walkę po tym, co widzieliśmy w Katarze. Pierwsza piętnastka w najmniejszej przedziale czasowym w historii wyścigów motocyklowych klasy najwyższej, więc niech będzie tak dalej.
Bądźcie z nami o 20 w niedzielę, ale oczywiście od piątku od godziny 13 zaczynamy naszą transmisję treningów, więc do usłyszenia i do zobaczenia.
Tak jest.